Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart. Prezentujemy chyba jeden z większych samochodów osobowych, jaki do nas kiedykolwiek trafił. E, olbrzymie Infiniti Q X pięćdziesiąt sześć. Naprawdę większy od Land Cruisera, większy od G L-a. Nie kojarzę, żeby było coś, e, większego niż ten samochód u nas. Silnik też, e, olbrzymi, pięć przecinek sześć litra, V osiem, czterysta koni mechanicznych. I do tego wszystkiego instalacja gazowa. E, teraz można jeździć już spokojnie i nie martwić się, że benzyna kosztuje pięć złotych, tylko możemy tankować za dwa złote i spalać szesnaście siedemnaście litrów gazu i do tego około czterech do pięciu litrów, e, benzyny. Wcześniej było to w okolicach, e, piętnastu do osiemnastu litrów, e, benzyny, w zależności od tego, jak auto jeździło. Auto jest z bezpośrednim wtryskiem benzyny, właściwie silnik jest z bezpośrednim wtryskiem benzyny i dlatego musi spalać również, e, benzynę, a nie tylko gaz. E, zamontowaliśmy do auta instalację gazową marki Stag, ale opartą na reduktorze firmy K M E, ponieważ, e, firma Stag nie, e, ma w swojej ofercie żadnego reduktora, który byłby w stanie obsłużyć aż tak dużą moc, czyli czterysta koni mechanicznych. Dotychczas klient przejechał około piętnastu tysięcy kilometrów. Filmik, e, kręcimy dopiero teraz, ponieważ auto, e, na początku nie, e, działało tak dobrze, jak powinno i dopiero teraz, kiedy klient dzisiaj potwierdził nam, że auto działa bez zarzutów i można się nim chwalić, to też chwalimy się Państwu i przekazujemy, że można już takie auta spokojnie u nas, e, gazować. Wnętrze również olbrzymie, na tak zwanych dużych Amerykanów, e, spokojnie zrobione. A że Amerykanie są duzi, to wiemy, jedzą dużo McDonaldów, frytek i jeszcze innych rzeczy. Tu mamy przełącznik benzyna, gaz. W tej chwili, e, logo A C świeci się na czerwono, ponieważ, e, jest końcówka gazu w zbiorniku i dlatego świeci się na czerwono, żeby nas poinformować o tym, że powinniśmy już zacząć tankować. Auto pięknie wykończone, wszystko wysokiej klasy materiały i skóra, i drewno czy plastik? Chyba plastik, ale wygląda bardzo, bardzo okazale. Przełączył się na gaz, chodzi bardzo ładnie. Ciekawe, czy ma taki ładny dźwięk.
Słyszałem lepsze, ale i tak brzmi jak rasowa V osiem, bo nią jest. E, zbiornik gazu wygląda, jakby był strasznie mały, bo to auto jest olbrzymie, a zbiornik ma siedemdziesiąt siedem litrów pojemności. E, przy tym spalaniu daje to zasięg czterysta do pięciuset maksymalnie kilometrów. Po tym przebiegu e, trzeba byłoby podjechać chyba na stację zatankować. Gdzie się otwiera klapkę? No, w Infiniti jeszcze nie otwierałem. A może po prostu się otwiera samo. No proszę, takie proste. Wlew gazu też wygląda, jakby to był jakiś malutki, a jest pełnych rozmiarów i możemy nim tankować bez e, najmniejszego problemu, bez używania żadnych przejściówek. Po prostu pod, podłączamy pistolet i tankujemy. Jasne. E, my zapraszamy wszystkich kierowców, właścicieli, użytkowników podobnych samochodów, ale i nie tylko, do odwiedzenia naszej firmy, naszej strony w celu e, przerobienia swoich samochodów na gaz. A wszystkich tych, którzy nie chcą jeździć na gazie, nie mogą skorzystać z naszej oferty z racji miejsca zamieszkania bądź innych powodów, zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, gdzie prezentujemy podobne rozwiązania alternatywnych źródeł zasilania samochodów i nie tylko, również jakieś ciekawostki z dziedziny motoryzacji.